Szupak, mieszkanka Wojnicza, prowadzi gospodarstwo rolno-ogrodnicze wraz z mężem, gospodaruje na około 10 hektarach, ma zboża, trawy, hodowlę bydła, a pod folią także pomidory i chryzantemy. Jak mówi, jest to dla niej bardziej hobby niż źródło utrzymania, bo rolnikiem jest nie tylko z zamiłowania, ale również z wykształcenia. Ukończyła Akademię Rolniczą w Krakowie. Jest współwłaścicielem firmy Solid Parkiet, działającej w Zielonym Parku Przemysłowym. Produkuje parkiet i deski podłogowe w większości na eksport. Firma w tej chwili zatrudnia 16 osób.
Gratulujemy, nie dość, że pani rolnik, to również pracodawca gminy Wojnicz. Pan Janusz Banaś, mieszkaniec Olszyn, wraz z żoną oraz dziećmi ma gospodarstwo rolne, na którym znajduje się plantacja fasoli Piękny Jaś, nasz towar eksportowy powiatu tarnowskiego. Na tej plantacji są także maliny, przetwarzane są w ich własnym zakładzie, który znajduje się w Więckowicach. Posiada zamrażalnię owoców, a w sezonie letnim skupowane są agres, porzeczki, truskawki, maliny, aronia od okolicznych mieszkańców. Firma Baśpol pana Janusza Banasia skupuje także fasolę, która po wysuszeniu i odpowiednim przygotowaniu idzie w świat, tak jak mówiłem, nasz towar eksportowy do Włoch, Niemiec, Hiszpanii, Szwajcarii i Grecji. Pan Janusz jest właścicielem dawnego pięknego folwarku w Więckowicach, w którym mieści się obecnie restauracja, a także hotel. Jest także solidnym pracodawcą. W gminie Wojnicz zatrudnia ponad 30 osób. Drodzy Państwo, tradycja tradycją, jest w tym pięknym wieńcu dożynkowym chleb, a chleb za chwilę otrzymają gospodarze tej ziemi. Burmistrz Wojnicza, pan Tadeusz Bąk, a także starosta tarnowski, pan Roman Łucarz. Panowie, prosimy na scenę, zapraszamy, odbierzcie tegoroczny efekt pracy rąk ludzkich, rolników powiatu tarnowskiego.
Rolnika. Szanowny panie burmistrzu, przyjmij chleb, dar naszej ziemi, owoc pracy rolnika i piekarza. Niech będzie na chwałę dla ludu i Boga.
Szanowny Panie Starosto, przyjmij ten chleb od społeczności powiatu tarnowskiego jako dowód wdzięczności i pracy rolników.
Szanowni Państwo, poprosimy troszeczkę bliżej do przodu.
Szanowni Państwo, jako starosta tarnowski przyrzekam ten owoc ziemi i pracy rąk polskiego rolnika, rolnika ziemi tarnowskiej, będę dzielił sprawiedliwie wśród wszystkich mieszkańców powiatu tarnowskiego, a szczególnie wśród tych najbardziej potrzebujących.
Oczywiście jako burmistrz Wojnicza także przyrzekam, że będziemy ten bochen chleba dzielić sprawiedliwie, tak aby nie zabrakło naprawdę nikomu do następnych plonów. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy i trzymamy panów za słowo. A teraz Państwo skosztują ten chleb jeszcze od młodych członków zespołu Piękne Kłosy Zboża. Bardzo dziękujemy i zapraszamy do poczęstowania tym chlebem dożynkowym Anno Domini 2015.